Drodzy Kaliszanie, dobiega końca ogromne przedsięwzięcie, jakiego Kalisz do tej pory nie widział. Przebudowa i modernizacja jego głównych ulic, stanowiących kręgosłup komunikacyjny miasta: Poznańskiej, Harcerskiej, Górnośląskiej, Łódzkiej. Odetchniemy od uciążliwości, a wszelkie trudy wynagrodzi nam widok pięknych ulic i sprawne, bezpieczne poruszanie się po mieście. Zapraszam wszystkich mieszkańców Kalisza na piknik drogowy, który będzie symbolicznym zakończeniem prac, a jednocześnie otwarciem nowych arterii. Zapowiadam mnóstwo atrakcji i dla dzieci, i dla dorosłych. W sobotę osiemnastego października o godzinie szesnastej tu na ulicy Harcerskiej.